Poszłam na konkurs w szkole i tak jakoś dostałam się tutaj i mam nadzieję, że wygram.
Na poziomie szkoły zostały przeprowadzone tak zwane testy teoretyczne i trzech najlepszych ze szkoły zostało wytypowanych do konkursu tutaj w Computer College. To jest nawiązanie do takiego konkursu ogólnopolskiego, który kiedyś tutaj w naszej szkole był i również nazywał się 3i, czyli informacja, informatyka, infostrada.
Powstała koncepcja, aby ten konkurs reaktywować i skierować go do uczniów szkół gimnazjalnych rozłożonych w bliskiej odległości do Koszalina, a może w przyszłości na terenie całego byłego województwa koszalińskiego.
Konkurs był trochę trudny, ale myślę, że poradziłam sobie nawet dobrze.
Zadania dotyczy różnych sprzętów tam komputera, no i systemów też, jakie są skróty oczywiście.
Podstawą opracowania pytań była przede wszystkim podstawa programowa w gimnazjum.
Informatyka jest mimo wszystko bardzo rozległa, więc każdy cokolwiek by robił, mógł się w tym konkursie odnaleźć.
Tak trochę interesuję się informatyką, chciałam spróbować, może mi się uda coś wygrać, a jak nie, to zawsze warto uczestniczyć w takich konkursach.
No informatyka mnie interesuje jakoś, nie wiem, w drugiej klasie gimnazjum zaczęła mnie interesować, no i mam zamiar później iść na informatykę jeszcze tak dalej.
To jest młodzież, która interesuje się już konkretnie programowaniem, grafiką. Ich talenta są już wyspecjalizowane, co zresztą było widać podczas sprawdzania prac. Już widać, w którym kierunku dziecko ten talent rozwija. Dziękujemy ślicznie. Szanowni Państwo, zapraszam serdecznie do naszego zwycięzcę, tak trzeba powiedzieć.
Najbardziej interesuję się tworzeniem, programowaniem, pisaniem gier. Od kilku lat już się tym interesuję i z tym właśnie moją przyszłość jakby w to kieruję.
Od najmłodszych lat już się interesuję właśnie tą informatyką. Zaczynałem programować w jakieś tam logo, w takich podstawowych językach programowania, jak na przykład też Pascal.
Michał i Dawid, pracuję z nimi już trzeci rok. Są to typowo programiści i fascynaci rzeczywiście, że tak powiem, z wysokiej półki.
Pragnę Ci podziękować i pogratulować Ci za. Zapraszam, moi drodzy, Cezarego o Bardzo serdecznie Ci dziękuję i gratuluję Ci, kochanie.
Zainteresowanie młodzieży jest, powiem, średnie informatyką. Głównie, powiedzmy, portale społecznościowe są teraz w modzie, ale jest kilku chłopców, głównie chłopców, którzy akurat się tym interesują. Są też i tacy, co się interesują grafiką komputerową, ale dzisiaj wygrali typowo programiści.
Dziękuję pięknie. Zatem gratuluję Ci bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję. A Błażej Pietraszewski też.
Ja tak patrzę z dużą przyjemnością na tak zdolną młodzież, bo mam nadzieję, że w przyszłości po szkole średniej zasilicie szeregi studentów Wydziału Elektroniki, Informatyki i wszyscy w komplecie stawicie się na pierwszy rok kierunku informatyka.